Piękno, jak mówią niektórzy, to rzecz gustu, niemniej wcale ten motyw nie jest nieobecny w literaturze. I rozpocznijmy od motywu piękna, który widzimy w mitologii, bowiem przecież jak zaczęła się doprawdy wojna trojańska? No, kiedy jedna z trzech bogiń chciała wygrać tytuł dla najpiękniejszej i namówiła do pewnego działania samego Parysa. Motyw piękna pojawia się też w biblijnej pieśni nad pieśniami, ale to piękno opisywane jest za pomocą różnego rodzaju zjawisk z dziedziny przyrody. O pięknie możemy mówić w nieboskiej komedii Zygmunta Krasińskiego. Zwróćcie uwagę, że dziewica poezja właśnie tym swoim rzekomym fałszywym pięknem przekonuje głównego bohatera do porzucenia rodziny i do podążania za nią. Wreszcie piękno, które jest także jakimś symbolem, to także piękno ukazane w Ludziach bezdomnych Stefana Żeromskiego. Symbolem luksusowego i wspaniałego życia jest właśnie piękny posąg Wenus z Milo. No i piękno w lalce i posąg Apolla, który ma u siebie Izabela Łęcka.